Siemanko, tu znowu Vithar, a to kolejny odcinek Damnation. Zbliżamy się już do końca powoli. Cel na dziś, na teraz, uratować brata Jakahando. Tego Indianina pewnie pamiętacie go jeszcze. No i oczywiście przykładnie ukarać Prescotta karą, na jaką zasłużył za swe zbrodnie. Czyli rozwalenie mu łba. Tu jest jakaś jedna istota.
These poor, pitiful creatures. Prescott's cruel imagination knows no bounds. These were once human as well.
Co mnie obchodzi, czym były wcześniej? Zobaczmy, co się stanie, jak otworzę wszystkie klatki. Są puste. Co mnie trochę martwi. Ale w pobliżu nie ma żadnych wrogów. Łup! Nice. Chodź tu. Chcę być humanitarny. Albo będę w ten sposób. Więc tak mi dziękujesz za zwrócenie wolności. Chodź tu, wilku. Upa! Ach, to serum. Tak, tak bardzo niebezpieczne. Prescott taki zły. W żadnej klatce nie ma nic ciekawego. Da się później zamknąć? No, tylko po cholerę. Trzeba było zabić wilki i zostawić te pieprzone klatki. Bang. Lubię wybuchy.
Prescott will pay for these abominations.
Te są jeszcze w miarę ludzkie. Okej. Co się stało? A, kolejne klatki. Tu jest w jednej coś. Uśmiech. Teraz mogę ci otworzyć tą klatkę. Teratologia stosowana. Złe eksperymenty, WoW. Prescott tak bardzo martwy być, WoW. Uszanowanko. Bum. Nie ma tu nic innego jeszcze ciekawego? Nope.
Enemies ahead. Draw them out. I'll cover.
Jeps. Czy tamten typ to... Co oni mają za broń dziwną? Biorę karabin, pieprzę konwenansę. Naprawdę strzelba jest skuteczna w tych bardzo... O nie! Ty idioto. Wypuściłeś wszystkie te paskudztwa. Na co ci to było? Teraz musisz to pozabijać. Nie schodzę tam, póki ich nie wytłukę wszystkich. O, super. Ten jeden jest gdzieś tu. Aż mnie przestraszyła kobieto.
Coś czuję, że trochę poszczelam. Na shootout się szykuje. Strzały tak bardzo celne. Co mnie tak wzięło na cytowanie memów pieseła jakichś dziwnych?
My mind's getting tired.
Robienie, tworzenie, kreowanie. Rurk taki zwinny, WoW. Uszanowanko. Platformówka bardzo. WoW. Jups. Ktoś zamawiał rozwałkę na śniadanie? Ja chyba zamawiałem snajperkę. Na strzelanie. Gdzie ten drugi typek?
Look out.
On tu był.
Hostiles ahead.
Bum! No, chamie. Chamie. Nie marnuj mojej amunicji. Czy ja naprawdę uznaję gromienie wroga tylko z dystansu tak dużego, że ledwo go widać? O, o. A pieprzyć jakinken na razie. No, ej, w dupę cię postrzeliłem, pederasto. Chodź tu. No. A tam będę mógł sobie pozbierać amunicję. Ktoś jeszcze został przy życiu? No, zobaczymy, jak długo. Jak ona se radzi? Chyba do dupy ogólnie. O, czy to jest następna porcja amunicji? Tak. O, tylko 3 strzały. Polecenie odgórne. Nie marnować. O, widzę, jak Inken już wyczyściła
In one of our many protection camps.
tereny bojowe.
Secret and secure locations to prevent enemy attack. Each camp is a rustic but comfortable place to call home until the war is over. Women and children learn new skills.
A gdzie jest ta Paploa.
Elderly live out their last days productively in our potted meat factories. People are important to PSI. Nothing and no one should ever be wasted.
Milcz, jak do mnie mówisz.
All
Bum. Skuteczne uciszenie propagandy. Polecamy się. Rurk i Jakahando spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Bujasz ma to. Poćwiczmy nasze umiejętności robienia wrogom mózgów w papkę. Ktoś tu się połapał, że ktoś strzela? Ja wam mówię, to ja, nie żaden strzela. Złap oddech, złap oddech. Gdzie jest nasza... O, ciup, patrzcie. Patrz jaka Franca. Uhu! Bomba. Znaczy granat. Snajperką z takiego bliska? Znaczy mało? Bum! Z czego on walił? Strzelba. Hihi, przybity. He, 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 patrzcie. A, jakie to jest zabawne. A jednocześnie takie tandetne. Przyśrubujemy cię w... Czekaj. Rakietowy dildo! Prosto po cojones. Powiedz, że się wbił jajami. He. He, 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 he. Nie. Niektórzy przy let's playach mówią coś z sensem, niektórzy pierdzielą. Ja sam nie wiem, co mówić. Komentować, krytykować. Zamknąć mordę i grać. Oh yeah. Piękne okno. I to też piękne okno. I tu piękne okno. Gdzie ja mam się dostać? Do kaduka.
Chyba tam. No w sumie cel to wieża Prescotta, więc... O, chyba oszukałem system tak trochę. Hehe. Snajperka! Nowiuśka. Podparta, nieużywana. Jeden kulek w niej tylko leżał? Bieda. Wow. I granaty. Tnie, tnie. Przycina. Trochę gra się spina? Nie moja to wina.
Well, because of you, residents of PSI City. All citizens will receive 1 day's extra rations and a PSI war bond in commemoration of the victory at Terra Verte. Our most recent independence campaigns in Aerotree and Terra Verte have gone very well indeed.
Hup.
Our efforts have not only saved the lives of thousands of our soldiers, but have led to the liberation of people who had never before known true freedom. The people of Aerotree send their humble gratitude to you, the citizens of PSI City.
Bomba zadziałała.
In Terra Verte, the streets are flooded with celebration. Some may so show their fealty to PSI by requesting more options appropriate to their limited skills. Coming soon, 3 new flavors of potted meats from PSI. Always fresh PSI potted meats.
Ulala.
A nutritious way for a new American to begin and end.
Ale jadka. A ja mam same wolnostrzałowe bronie.
Citizens, notice the recent from Boomtown. This is due to a temporary shutdown of several mines.
Bum! No nie, co za cham! O skurwysyn, a mnie zaszedł. Do dupy strony. A. Może iść tak jak ona. Nie popisuj się, nie kombinuj. Nie myśl.
Hostiles. I'll cover you.
Pff. Screw gravity! Rozpieprzył mnie na hita. Niech ona wejdzie pierwsza, może będzie mądrzej to. He, chłe, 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 chłe.
Enemies ahead. Draw them out. I'll cover.
Czekaj, czy da się dwóch albo trzech naraz? Giń, chamie. Trzeba wziąć broń do walki w bliskim dystansie, bo to jest jakaś paranoja.
100%. The war has gone very well because of you, residents of PSI City. All citizens will receive 1 day's extra ration.
Dokąd, frajerze?
Victory at Terra Verde. Our most recent independence campaigns in Aerotree and Terra Verde have gone very well indeed. The lives of thousands of our soldiers, but have led to the liberation of the people of Aerotree.
People killing, people dying.
In Terra Verde, the streets are flooded with celebration. Even the savages of Mesa Dorado show their fealty to by functions appropriate to their limited skills.
O, to ty. O. Darmowa givera.
3 new flavors of potted meats from PSI.
Flaki gratis.
Always fresh PSI potted meats. A nutritious way for a new American to begin and end the workday each and every day. Our most recent independence campaigns in Aerotree and Terra Verde have gone very well indeed.
Czy ja w ogóle zmierzam w dobrym kierunku? To jest pytanie. Bardzo trudno odpowiedzieć na nie.
Let's sneak in silence. Albo pieprzmy to i idźmy w moim stylu.
Prescott is corrupted by power beyond his means to control. Prescott believes nature stands in the way of progress. We can't allow any more of his twisted view of progress.
Opa. I opa. O. I kolejna winda. I kolejna winda. Jedziemy. To jedzie? No, ale czemu w dół?
An army of Automen! We're surrounded.
Oh, shit.
Perhaps not. They have no power. Yet. Lifeless machines. Winslow designed them to help society, not destroy it. At least an Automan does not begin as a corpse.
Shit. Mam głupie wrażenie, że te cholerne roboty zaraz wstaną i ożyją. Aha, nie mają broni. To mogą sobie wstawać. Co? Teraz ha! Ha! Teraz mogę was... No wreszcie moją vendettę mogę nieść. Teraz już nie jesteście takie cwane, co? Hehe. Groźne maszynki? A mnie się wydaje, że zwykłe, głupie, bezduszne roboty.
Heads up, tin soldiers!
Łapa. Aha. Karma mnie dosięgła? No, don't fuck with karma. A jednak. Doigrałeś się. Don't try to fuck with karma.
<laughs> Teraz se urządzę strzelanie. He, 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 he. Będę spokojniejszy, jak tych robotów nie będzie. Haha. Chyba nie oszczędziłem żadnego. Nie. Ah. Czyli tym smutnym końcem dla automatonów pora zakończyć ten odcinek. Roboty wytłuczone. My zbliżamy się do końca. A ja żegnam się z wami bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!